Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jak tam zdrowie? Wszystko w porządku? Mamy dzisiaj kolejny dzień świąteczny. Święto flagi, a przy okazji, no, kto ma wolne, to ma wolne. I grilli dookoła całe mnóstwo. I ja się nie chcę znęcać nad grillem, bo sam czasem lubię. Natomiast dzisiejszy utwór <laughs> będzie połączeniem grilla z roastem. Pan Janusz Tokarski przysłał tekst. Dorobiłem muzykę, no, biesiadną, powiedziałbym, taką, żeby można było przy ognisku zagrać, jeżeli Państwo mają ochotę, ja podam akordy. Bardzo proszę. No i jedziemy trzy czternaście. Do przodu.
W naszym kraju starczy chwila, by zorganizować grilla. W pracy, w domu czy w ogrodzie, na balkonie, w samochodzie. Są przeróżne smakołyki, coś z kurczaka, z wieprza, szynka, różne warzywne szaszłyki i ognistej wody skrzynka. Jak zaimponować innym i być oryginalnym przy tym, u innych zwykła kaszana, postaraj się o barana. By przystąpić do zabawy, zapał starczy za paliwo, ostre słowa za przyprawy, no a plotki są jak wino. Gdy to wszystko już gotowe, towarzystwo zgromadzone, można przy dźwiękach muzyki wziąć barana na języki. Rada by się nie dowiedział, przez kogo na grillu siedział. Miast robić to na widoczku, lepiej grillować na boczku. Lecz imprezy swojskiej tony mogą brzmieć w obydwie strony, bo być może gdzieś, kochani, też jesteśmy grillowani.
Tak, proszę uważać, bo może nas gdzieś też obgadują. Słuchajcie, dzisiaj jest drugiego maja, ja wspominałem o tym, i jest piątek, i jest dzień flagi R P. Czy imieniny obchodzą? Tak, obchodzą Anatol, Zygmunt i Witomir. A także Atanazy, Borys, Cyriak, Częstowoj, Gwalbert, Eksuperiusz, Teodulf, Walbert, Waldebert, Walenty, Walentyn, Walter, Zoe i Zygmunta. I wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom. Dużo świąt nietypowych. Dzień kosmosu na przykład jest. Jest Międzynarodowy Dzień Tuby. Dzień Polonii i Polaków za granicą. Święto Orła Białego. Dzień Grilla. Światowy Dzień Tuńczyka i Międzynarodowy Dzień Harry'ego Pottera. Przysłowie na dziś: w Zygmunta deszcz, nie urodzaju wieszcz. Cytat dnia Jan Twardowski: gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Niewątpliwie potrzebna jest dzisiejsza gra półsłówek, <laughs> a może nie. W każdym razie to jest moje najnowsze osiągnięcie. Takie hasło można by rozwiesić. Krycie roku. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. No i no, może do zobaczenia jutro na przykład.